Co dalej z burmistrzem Zakopanego? Na Furmanową, droga przez mękę.
Do nas nie dojedzie straż, karetka.
Śmiertelny początek wakacji. Posprzątali Tatry. Po raz drugi strzygli owce na czas.
Każdy człowiek potrzebuje się trochę wyższyć. Nie ino baca juchać, ale i owce też tego potrzebują.
Festyn w Poroninie. Jan Gawron, sołtys Pieniążkowic. Ponad 8 godzin trwała sesja Rady Miasta Zakopanego, na której przegłosowano uchwałę o nieudzielaniu absolutorium burmistrzowi. On sam twierdzi, że to przewodniczący Rady nie panował nad tym, co działo się na sali. Przewodniczący zarzuca administracji burmistrza celowe działania mające na celu dyskredytację prac Rady. Sesja przeciągała się m.in. z powodu błędów w uchwale, nad którą głosowano. Radni opozycyjni zarzucali burmistrzowi, że w niektórych punktach budżet był wykonany zaledwie w 30%.
Budżet po wyborach uchwalany i prawdę mówiąc wszyscy chcieli się wykazać po wyborach swoimi obietnicami. Wpisywali mi, co się dało, a jak mnie zależało na tym, żeby ten budżet uchwalić, bo zarzucano mi, że po raz pierwszy nie uchwalimy budżetu. Więc chciałem go uchwalić. Wpisywałem wszystko. No po prostu chcecie, proszę bardzo, dajcie pieniądze na to. Pieniądze były i myśmy je oczywiście mieli do realizacji. Nie wszystko wyszło, to fakt.
Jeżeli burmistrz nie wydatkował tych pieniędzy, to nie można się chwalić, że on zaoszczędził i w kasie miasta zostało. Po prostu on nie rozwiązał problemów tego miasta w postaci załatania dziury w jezdni, w postaci wykonania drogi, wykonania chodnika, czy też wybudowania mieszkań.
W tej sytuacji Rada Miasta może podjąć uchwałę o ogłoszeniu referendum.
Czy taka decyzja zapadnie? Ja tego dzisiaj nie umiem powiedzieć. Jeszcze raz Rada się, na pewno nie jeden raz się spotka w tej sprawie i podejmie decyzję, co będziemy robić dalej.
Historia powstania drogi łączącej Furmanową z Zakopanem sięga lat 60.
To się bardziej czyn społeczny nazywał i przyjechali po prostu z koniami, kto miał konia, pług, no a kto nie miał, to ręce i kilof i łopata. I no oczywiście było to na jakiejś podstawie geodezyjnej, że to było wytyczone. To nie tak, że se tam jakiś chłop ze wsi namyślał, że tu będziemy robić i to były plany na to.
Od tamtej pory było już tylko gorzej. Dziś GPS pokazuje ją jako najkrótszą drogę na Gubałówkę. Lepiej się tu jednak nie zapuszczać. Choć mieszkańcy na własną rękę próbują poprawiać jakość przejazdu, to z powodu nachylenia terenu efekty są marne, a oni sami w trudnej sytuacji.
Ciężko, ciężko. Najgorzej jest z dziećmi gdziekolwiek iść. Do lekarza, do przedszkola, bo tamten starszy chodzi do przedszkola, z dziadkami do lekarzy. No i w ogóle no, zakupy przynieść to jest tutaj masakra. Trzeba codziennie po jednej szatce sobie nosić, żeby się nie przedźwigać niestety.
W przysiółku mieszka wiele osób starszych i schorowanych. Nie mogą liczyć na szybką pomoc medyczną. Do szpitala można dojechać jedynie na własną rękę, ale nawet przy dobrej pogodzie jest to wyczyn karkołomny. Niedawno doszło tu do dramatycznego wydarzenia.
Pracując przy domu po prostu wpadłem na piłę tarczową, naciąłem sobie 4 palce. Wiadomo, pierwsza sprawa to była po prostu wybranie się do szpitala, ale to, że nie było możliwości, człowiek jest tam świadomym, będąc mieszkańcem Furmanowej, że nie ma możliwości, żeby karetka dojechała, wsiadłem dodatkowo w samochód, zjechałem 300 metrów do asfaltu, do ciągówki, rozwalając jeszcze wał napędowy w samochodzie. Po prostu, żeby mogła mnie karetka wziąć i zawieźć jej do szpitala.
Pan Jacek z przerażeniem myśli o tym, co by się stało, gdyby uległ urazowi kręgosłupa. Mieszkańcy Furmanowej spotkali się z władzami miasta, jednak efekt rozmów ich zdaniem jest niezadowalający. Czują się oszukani, tym bardziej, że 6 lat temu budowa tej drogi była priorytetem w kampanii wyborczej Janusza Majchra.
Jesteśmy po wielu uzgodnieniach, również z mieszkańcami w terenie, z projektantami w terenie, po zatwierdzeniu planu na tym obszarze, gdzie uwzględniliśmy projekt, który był wtedy robiony, a dzisiaj mamy gotowy projekt. Koszty, jakie nam wychodzą dzisiaj, przekraczają budżet. W związku z tym nie wyobrażam sobie, żebyśmy to zrobili w jednym ciągu. Trzeba będzie to zetapować i zrobić przez parę kolejnych lat.
Mieszkańcy nie chcą czekać. Ich sytuacja poprawiłaby się, gdyby chociaż zabezpieczono drogę przed rujnującymi ją ulewami. Grożą, że jeśli nie uda im się przekonać władz miasta do remontu drogi, to pod koniec lipca zablokują Zakopiankę.
W pierwszy weekend wakacji w okolicach Orlej Perci w Tatrach znaleziono ciało turysty.
W godzinach popołudniowych ratownik dyżurny odebrał telefon z rejonu w górnej części żlebu Kulczyńskiego od turystów, że tam znajduje się nieprzytomny mężczyzna, prawdopodobnie oddycha. Na miejsce został wysłany śmigłowiec TOPR wraz z załogą plus dwie osoby z centrali. Ratownicy wydesantowali się tam przy pomocy windy w miejscu zdarzenia. Na miejscu zdarzenia rzeczywiście stwierdzono mężczyznę bez jakichkolwiek oznak życia, bez oddechu, bez krążenia. Podjęto resuscytację krążeniowo-oddechową. Po 35 minutach ratownicy z miejsca zawołali do centrali, że odstępują od resuscytacji ze względu na to, że dotychczasowe zabiegi nie przyniosły jakby żadnych efektów, a że teren również był eksponowany i również nadchodząca burza, podjęli decyzję o przetransportowaniu już niestety zwłok. Był to turysta z Krosna, 64-letni turysta, który zaawansowany, który często przybywał tutaj w Tatrach. No niestety prawdopodobnie zszedł z powodu jakiegoś zachorowania nagłego.
W górach panują dobre warunki do uprawiania turystyki. Należy jednak uważać na wysokie temperatury i nagłe, gwałtowne burze. Darek, Radek i Szymon o godzinie 15 w niedzielę stanęli na szczycie Świnicy. Trójka młodych mężczyzn znalazła się w Tatrach wśród 800 wolontariuszy, którzy wzięli udział w akcji Czyste Tatry.
Bardzo fajna inicjatywa. Raz, że można wzbudzić jakąś taką świadomość u ludzi, a po drugie oczyścić środowisko i to jest, myślę, że ważne i dla przyrody, i dla samych turystów, bo Tatry ładnie wyglądają bez śmieci, dla takich względów czysto estetycznych. No a przy okazji to jest dobra okazja, żeby wyjechać w góry.
Wolontariusze przyznali, że wyższe partie gór nie są specjalnie zaśmiecone.
Mile zaskoczeni jesteśmy, że naprawdę nie ma co znosić na chwilę obecną.
Udogodnieniem dla wolontariuszy było bezpłatne pole namiotowe zorganizowane na Równi Krupowej w Zakopanem. W czasie akcji zebrano 3 kontenery śmieci.
Były różne rzeczy, łącznie z długimi odcinkami starych lin, były jakieś znaki drogowe.
Przede wszystkim jednak zniesiono z gór kilogramy butelek, puszek po piwie i pudełek po papierosach. Gospodarz Tatrzańskiego Parku Narodowego docenia edukacyjny wydźwięk akcji, ma jednak wątpliwości co do jej celowości.
Ta akcja o tyle jest nietrafiona, że wchodzi w przestrzeń, w której działają firmy i my im płacimy. W związku z tym firma, która słyszy od miesiąca, że będzie sprzątanie, to może sobie myśli, no to może będę mniej sprzątać, bo przyjdą Ochotnicy posprzątają. Więc ta akcja nie była z nami uzgodniona na samym początku. Myślę, że nam jest bardziej potrzebne sprzątanie specjalistyczne i poza szlakami, ale te wykonują wolontariusze.
Organizatorzy zapowiadają kontynuację akcji w przyszłym roku.
Już mogę zadeklarować taką akcję w przyszłym roku. Przyjechał do nas także kolega ze Słowacji, który robi podobne akcje na terenie Tatr słowackich i myślę, że w przyszłym roku ta akcja obejmie swoim zasięgiem całe Tatry, i polskie, i słowackie. Tutaj na Równi Krupowej spotkamy się w jeszcze większym gronie.
Drugie Mistrzostwa Polski w strzyżeniu owiec odbyły się w Leśnicy Groniu.
Myślę, że to jest bardzo dobrze, bo tu jest jedyne miejsce, gdzie jeszcze nie mamy wyciągów i mamy to owczarstwo i tradycję i kulturę pasterską zachowaną. Jest to miejsce Leśnica Groń, gdzie jest największe zgromadzenie owiec jeszcze w Polsce.
W tym roku zmieniono formułę zawodów.
Będą wszyscy szczydzy razem, tak jak i biegacze biegają razem i w to pierwszy oszczydze ten, jak komisja uzna, że ta łowcza dobrze się zachowywała, dobrze oszczydzono, wszędzie wyszczydzono, to wygrał ten, który pierwszy oszczydze.
Mimo 35-stopniowego upału zawodnicy próbowali pobić zeszłoroczny rekord, który wynosił zaledwie nieco ponad 7 minut.
Duży czas mam lepszy jako wszyscy. A resztę będziemy widzieć. Zawsze jest tu Władziu, to za chwileczkę za mną w końcu, ty może być. Tamtego roku my konkurowali, on był pierwszy, ja był drugi, tego roku może być na odwrót.
I było. Zwycięzcą zawodów został Krzysztof Łaś. Drugie miejsce zajął Władysław Skubel, a trzecie Marian Sądecki.
Komisja uznała, że dopuszczane będą trzy zacięcia, jako że każdy ma 3 nocy.
Występy solistów i zespołów regionalnych, zabawy i konkursy, rzut do celu z nagrodami. W Poroninie po raz ósmy bawiono się i zbierano pieniądze na potrzeby szkoły.
Ósmy festyn organizowany przez Radę Rodziców na rzecz szkoły. Wszystkie fundusze, pieniążki zebrane przez nas idą na potrzeby szkoły, czyli staramy się z tego bądź wyremontować jakieś sale, bądź remontować sale lekcyjne, bądź remontować wejście do szkoły, budynek szkoły. Festyn staramy się organizować jako rodzice o własnych siłach. Wszyscy robimy to społecznie, poszukując sponsorów na ten szczytny cel.
Urodził się w Pieniążkowicach. Ma żonę i trzy córki. Wielką radością jest dwójka wnucząt, z którymi spędza każdą wolną chwilę. Sołtysem został 15 lat temu.
Miałem po prostu jakąś wizję tej wsi, jak tu mieszkałem już po prostu i wiedziałem, że tu będę mieszkał. Nie? No to chciałem coś po prostu, żeby coś się ruszyło.
Pierwsze zadanie, jakie sobie wyznaczył, to ukończenie budowy szkoły. Dziś stuletni, zagrzybiony budynek, w którym zimą trzeba było palić w piecach kaflowych, zastąpiła nowoczesna szkoła, do której dzieci i nauczyciele przychodzą z przyjemnością. We wsi pojawiły się chodniki i oświetlenie. Wszystko to nie byłoby możliwe bez pomocy mieszkańców.
Z tego jestem też dumny po prostu, z tych ludzi, bo to było oddane pole po prostu pod chodniki. Było zabieranie pole. Zabierane jakieś może ar, może parę metrów, ale było. I te zgody po prostu, które ludzie musieli wydać, to było szybko załatwione.
Przykładem dobrej współpracy z mieszkańcami jest budowa cmentarza. Nie dość, że oddali ziemię, to jeszcze sami brali udział w tym przedsięwzięciu. Gdyby wygrał w naszym konkursie pieniądze, chciałby przeznaczyć je na pomoce naukowe do szkoły.
Nie miałem czasu się zastanawiać nad tym z początku, bo tak, przeczytałem to w Tygodniku Podhalańskim i powiem tak szczerze, to nawet na siebie nie wysłałem SMS-a żadnego. I nie wiem, jak się to stało. Ktoś wysyłał na mnie SMS-y, że przeszedłem do dalszych i tak po prostu później dopiero ta myśl przyszła, że na pewno pani dyrektor wiedziałaby, jak te pieniądze zagospodarować.